Glitter Boy Sparkle.
Łapię za długopis, czas na czwartej nuty wstęp, więc otwieram zeszyt i tusz na kartkę przelewa się. Wiesz, ziomek, jak jest, każdy chce spełniać swój cel. Jej, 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 je. Nigdy nie poddamy się, wiemy, jak trudno osiągać cel, ale ja po swoje do końca będę biegł, ale ja po swoje do końca życia będę biegł. Pamiętasz tamte czasy, gdy beztrosko lataliśmy? Teraz czas to zakończyć i zacząć pisać nowy życiorys. Nie chcemy stać w miejscu, gdzie wszystko poleciało w tył, więc robimy krok w przód i zapominamy o tym, co niepotrzebne nam, gdy czuliśmy gorzki żal, co niepotrzebne nam, gdy czuliśmy gorzki życia smak. Nigdy nie poddamy się, wiemy, jak trudno osiągać cel, ale ja po swoje do końca będę biegł, ale ja po swoje do końca życia będę biegł. Wiemy, jaki to strach, gdy szukamy miłości, ale ona nie szuka nas, więc leczymy się wśród upadających ciał. Powiem jeszcze raz. Wiemy, jakie to strach, gdy szukamy miłości, ale ona nie szuka nas. Nie szuka nas. Nigdy nie poddamy się, wiemy, jak trudno osiągać cel, ale ja po swoje do końca będę biegł, ale ja po swoje do końca życia będę biegł. Teraz już wiem, co w życiu robić chcę, do końca będę próbował, by w końcu osiągnąć cel. Wiesz, ziomek, jak jest, każdy chce osiągać swój cel. Wiesz, ziomek, jak jest, każdy chce osiągać swój cel.